Z Ewangelii według świętego Łukasza. Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat weźmie wdowę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy wziął żonę i umarł bezdzietnie. Wziął ją drugi, a potem trzeci. I tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą. Lecz ci, którzy uznani są za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzaku, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Na to rzekli niektórzy z uczonych w piśmie: Nauczycielu, dobrze powiedziałeś, bo o nic nie śmieli go już pytać. Niech Pan obdarzy was pokojem. Witam was w sobotę trzydziestego trzeciego tygodnia zwykłego. Jutro uroczystość Chrystusa Króla. A my kontynuujemy nasze rozważania nad Ewangelią świętego Łukasza. Ten urywek wzięty z rozdziału dwudziestego nie przylega bezpośrednio do tego, o czym była mowa wczoraj, bo w międzyczasie Jezus opowiedział przypowieść o robotnikach winnicy, którzy zabili syna właściciela. Na to uczeni w piśmie się wściekli i zaczynają chwytać go na słowie. Robią różne rzeczy, między innymi przynoszą mu denara i pytają, czy należy płacić podatek, czy nie. Jezus im odpowiada bar- bardzo mądrze, znamy to, dać Cezarowi co cesarskie, a Bogu co boskie.
No i zaraz potem następuje kolejna próba pochwycenia Jezusa na słowie. Wymyślają przypowieść o siedmiu braciach, którzy mieli jedną żonę. No to takie trochę nieżyciowe, nierealne. Bo, no, wiecie, trudno się, trudno nawet pomyśleć, żeby takie coś mogło być, że jest siedmiu braci i każdy po kolei bierze żonę, a ona co, jakaś czarna wdowa, która sprawia, że wszyscy po kolei umierają, a oni wszyscy się nie oglądali za innymi kobietami. Więc to takie trochę absurdalne ze strony tych faryzeuszów. Tam można się doszukiwać pewnych, pewnej analogii do Starego Testamentu, ale my sobie to zostawmy. Jezus wysłuchał tej przypowieści, nie przerywa im, tak jak to jest dziś w modzie, nie wysłuchać do końca, tylko przerwać, zadawać pytania. Słucha ich do końca. Kiedy zadano mu pytanie, odpowiedział, że po śmierci człowiek już nie będzie taki sam. To już będzie inaczej. Będziemy jak aniołowie. Będziemy dziećmi Bożymi, choć w oryginale jest tam wyrażenie synami Bożymi. To tak jakby sugerowało, że jednak tam płeć nie będzie potrzebna. I tutaj chciałbym może przy tej okazji, w tej mojej medytacji, tak zagadnąć o płci. Moglibyśmy oczywiście mówić o zmartwychwstaniu i nad tym zmartwychwstaniem medytować, do czego jak najbardziej zachęcam. Ale w tych dzisiejszych czasach ciężkich, bardzo trudnych, no jest potrzeba, by przypomnieć o płci. Bóg stworzył człowieka, mężczyznę i kobietę. I po co ich stworzył? Aby przekazywali życie, aby uwielbiali Boga, ale by zaludnili ziemię. No, już słyszę te głosy, a kto będzie za to płacił, nie? Płeć została nam dana na ziemi dla przekazania życia. Ona jest dana przez Boga. Czy ja mogę powiedzieć Panu Bogu, że pomylił się? Panie Boże, źle mnie stworzyłeś. Ja uważam, że nie, nie mogę być mężczyzną, mam być kobietą, bo ja tak uważam, ja jestem mądrzejszy od ciebie. Zresztą mi to powiedzieli. Płeć została przez Boga jasno określona. I kiedy faryzci, saduceusze, uczeni w piśmie i inni pytają Jezusa, to mają takie bardzo y, myślenie ograniczone, no bo kobieta, mężczyzna, no teraz są po to, żeby spłodzić potomstwo, a po zmartwychwstaniu jak? No to Czyją będzie żoną? No pomyśl, mężczyzno, kobieto, po zmartwychwstaniu, gdy, jeżeli jesteś wdowcem albo wdową, albo myślisz o tym, że może, no jednak to kiedyś nastąpi, no czyim będziesz mężem, czyją będziesz żoną? Czyim ja będę synem? Ha? To nam zostało wszystko dane na ten czas ziemski. Bóg posługuje się nami, abyśmy przekazywali życie. Chyba że, tak jak w wypadku kapłana, zakonnika, rezygnujemy świadomie z tego daru, z tego podstawowego i pierwszego obowiązku przekazania życia ludzkiego, ale w moim, w mojej sytuacji staram się przekazywać to życie duchowe, być tym ojcem duchowym. Ci uczeni w piśmie i saduceusze myślą bardzo przyziemnie. Byśmy to powiedzieli tak, że patrzą tylko i wyłącznie w kategoriach przekazywania życia czy małżeństwa. Jezus mówi to nie tak. Po śmierci będzie inaczej. I to słowo synowie Boży, ono nam wskazuje, że będzie to stan, kiedy nie będzie nam potrzebna płeć. A skoro anioł, aniołowie w niebie uważa się według angelologii, że są bezpłciowi, nie mają płci, bo nie przekazują życia, a my mamy być jak aniołowie, no to też ta płeć w niebie nam potrzebna nie będzie. Jak to będzie wyglądało, nie wiemy. Jak, czy zachowamy pewne te elementy naszej płciowości, zmartwychwstaniemy w tym samym ciele. W co wierzymy, Jezus też mówi, ale nie będzie nas interesowała płciowość, bo nie będziemy już potrzebowali przekazać życia, my będziemy mieli pełnię życia. To jest niesamowicie ważne dziś, kiedy robi się sieczkę z mózgu młodym ludziom przez te lewackie ideologie, które wchodzą po prostu oknami i drzwiami, gdzie tylko mogą, aby namieszać człowiekowi, że jest, nie musi być kobietą albo mężczyzną, albo w ogóle o zgrozo tych pięćdziesiąt ileś tam płci i jeszcze te zaimki. Pamiętam kilkanaście lat temu, jak pojawiło się hasło gender. Mówiliśmy wtedy w kościele, ja mówiłem, że zapamiętajcie to słowo, bo przychodzi kolejne niebezpieczeństwo. No ludzie się tak uśmiechali, bo to znowu jakaś tam wizja profetyczna, ale mamy to. Niestety. Jest to ideologia chora. Jestem albo mężczyzną, albo kobietą, a jeżeli nie mam możliwości jakoś zidentyfikować się wewnętrznie, no to potrzebuję pomocy.
Jeżeli ja wam będę mówił, że jestem Napoleonem, albo że jestem Jezusem, no to powiecie, no trzeba coś z tym zrobić, bo jest jakiś uraz psychiczny. No i na przykład zamkną mnie do szpitala, żeby w jakiś sposób poukładać tę moją głowę, że jednak nie jestem ani Napoleonem, ani Jezusem, ani pieskiem, tylko jestem człowiekiem, mężczyzną. Będą tam próbowali coś ze mną zrobić, no ale będzie to mnie kosztowało, bo będą ciągnęli jakąś rentę z mojej strony czy z mojej rodziny. A zobaczcie, nie tak dawno w Sejmie chłop się przebrał za babę, wyglądał jak wyglądał i jeszcze się, mu płacili wielką dietę za to, że on się identyfikuje jako, jako kobieta. A Kowalski, który się identyfikował jako Napoleon, siedział w zakładzie zamkniętym. A dzisiaj, gdy patrzymy na te wszystkie dziwactwa, jeszcze tę walkę o to, żeby była ta równość, żeby wszyscy mieli jednakowo, mogli jednakowo, te wszystkie ministry, co w ogóle za słowo, które wołają o równość, żeby zachować tolerancję i tak dalej. Gdzie jest tolerancja wobec mężczyzny i kobiety? Gdzie jest tolerancja wobec małżeństwa? Teraz się mówi związki partnerskie, że mają dwaj ludzie, dwo, czy dwoje ludzi tej samej płci ym, tworzyć małżeństwo. A ile było krzyku o małżeństwo, że to jest papier, że to jest niepotrzebne, że to jest tylko fikcja, komu jest potrzebne małżeństwo? A teraz jak trzeba bardziej uderzyć w rodzinę, to nagle się okazuje, że oni chcą żyć jako małżeństwo. No nie da się, bo małżeństwo jest po to, żeby przekazać dzieci, żeby przekazać życie. Po to Bóg stworzył mężczyznę i kobietę. I jasno mówi w Piśmie Świętym o mężczyznach współżyjących ze sobą. I tu nie ma żadnej agendy do tego, żeby można było rozmawiać i dyskutować na przykład w Watykanie, czy do, można te, do tego dopuścić, czy nie. Niech ci wszyscy biskupi, którzy tolerują jakieś tam zmiany płci i tak dalej, pójdą wreszcie po rozum do głowy. I niech zapytają Pana Jezusa, niech im odpowie, tak jak odpowiedział faryzeuszom i saduceuszom. Bo tu trzeba jasnej odpowiedzi, a nie takiego cyrtolenia się, albo może dziewczynka, może chłopczyk. To się zastanawiaj, zanim się urodzi i ciesz się tym, co przyszło na świat. To jest twoje dziecko, owoc twojej miłości, a nie takie głupoty. Ludziom poprzewracało się w głowie z, z dobrobytu i myślą, że Pana Boga będą poprawiali.
Różnimy się od Saduceuszy i całej tamtej ekipy jednym, że jak Pan Jezus im powiedział, to uznali za słuszne, co im powiedział i nie mieli już odwagi go pytać. A my w tej naszej chorej, staczającej się ku zagładzie cywilizacji, to byśmy cały czas pytali i jeszcze mieli ale, bo Panie Boże, ja się z Tobą nie zgadzam, Ty nie żyłeś w dwudziestym pierwszym wieku. Podczas gdy mentalnie i ideologicznie ten dwudziesty pierwszy wiek to jest takie się cofnięcie, że chyba myślicielom w ciągu wieków nie przyszło nawet do głowy, że człowiek może tak zidiocieć i zbaranić. I to dziecko Boże, które Bóg tak kocha i miłuje, które uczynił swoim dzieckiem, córką albo synem, dzisiaj chce poprawiać Pana Boga i najbardziej wredni są ci, którzy do tego doprowadzają, którzy chcą, aby w głowie było namieszane, którzy są wysłannikami szatana, próbującymi judzić, zmieniać i ulepszać, ale to się nie da. Bóg ma swoje plany i ma plany wobec nas, żyjących, abyśmy zmartwychwstali i obyśmy nie słuchali głupot ideologii tego świata i ideologów, wysłuch, tych wysłanników szatana, ale obyśmy, jak to mówiłem wczoraj, wisieli na ustach Chrystusa, aby usłyszeć, co nam ma do powiedzenia i bez dyskusji przyznali mu rację. Życzę wam dobrego, błogosławionego weekendu. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pokój i dobro.